Siemanko ziomeczki, ja jestem Blow i witam was w kolejnym Mythbusterze. No i już bez czekania zaczynajmy! Okej, ziomeczki, zacznijmy od mitu pierwszego, od surowej szynki. Ziomuś, ty mnie prześladujesz. Ale dobra, mit brzmiący tak. Gdy rzucimy w owce miksturką niewidzialności... Ech, i oczywiście moja największa fanka musiała nam wbić na nagranie. Okej, raz jeszcze, ale teraz na spokojnie. Gdy rzucimy w owce miksturką niewidzialności, to będzie widać jej wełnę, a gdy ją ogolimy, to będzie niewidzialna. Spoczko, prosta sprawa, mamy wypasającą się owieczkę, bierzemy ze skrzynki nożyce i potkę na niewidzialność, rzucamy i mamy wełnę. Golimy i tak, mit jak najbardziej potwierdzony. No i jestem niewidzialny. Kolejny mit od kołka. Moby stojące na półpłytkach nie palą się na słońcu. What the hell? Jestem cholernie, cholernie ciekaw, czy to prawda, czy nieprawda. I teraz piszcie w komentarzach, jak myślicie. Mit będzie potwierdzony, czy może obalony? Później chętnie zobaczę, ile osób miało rację. Dobra, więc mamy nasze półpłytki i znowu wykorzystujemy pomoc mojej największej fanki, która zrespi nam te zombiaczki. No i jak widać uciekają. I te, które uciekły z półpłytek, palą się, a te pozostałe na półpłytkach nie palą się. Wniosek jest jednoznaczny, mit jest potwierdzony! Trzeci mit w dzisiejszym odcinku podesłany mi przez K M P. T N T wyrzucone z dispensera wylatuje odpalone. Będzie wybuchowo, czyli klaśnijmy w ręce i przenieśmy się na nasze małe pole eksperymentalne. Dobra, jesteśmy na naszym polu wybuchowym. Ciągniemy za dźwignię i wywala T N T odpalone. No i za trzy, dwa, jeden, tak, zginie. Ale mit znowu potwierdzony. Lamson zaproponował nam zajebiszczego Mitsona. Boże, jakie to było suche. Gdy się położy łóżko na skrzynkę, można ją otworzyć. Dobrze, więc jak widzicie, mam skrzynkę, mam na nią położone łóżko. I teraz moment prawdy. Kto wygra? Blow czy skrzynka? Blow czy skrzynka? Blow skrzynka, blow skrzynka, blow skrzynka. Dobra, stop. Próbujemy otworzyć, uwaga. Yeah! Znowu mit potwierdzony. Nice. No i ostatni mit od Gąsiora Alfa. Dobra rozkmina dotycząca expa i lawy przelana na takie oto słowa. Kuleczki expa nie palą się w lawie. Dobrze, mamy nasze źródełko lawy, mamy skrzynkę, no i z tej otóż to skrzynki wyjmujemy butelki z expem. Wrzucamy nad lawą i jak widzicie palą się, więc mit jest obalony.
No ziomeczki, to by było tyle w tym odcinku Mythbustera. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. No i ogólnie myślę nad tym, żeby zmienić troszeczkę formułę Mythbustera i zacząć nagrywać tą serię w dwie osoby. Myślę, że to byłoby zajebiste urozmaicenie i tutaj możecie się wypowiedzieć w komentarzach i za każdy komentarz i każdą opinię byłbym naprawdę, naprawdę wdzięczny. No i jak zawsze przypominam, możecie kliknąć teraz guzik subskrybuj, żeby być na bieżąco z tą serią, jak również z każdą inną, którą prowadzę na moim kanale. No ziomeczki, więc to tyle, dzięki za obejrzenie, dzięki mojej dziewczynie za pomoc i widzimy się standardowo za tydzień o... o siedemnastej? Tak, o siedemnastej, więc trzymajcie się i piona! Uuu.